Cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, jestem Łukasz, Hodowca. W dzisiejszym odcinku wam pokażę mój inkubator. Tak się prezentuje z zewnątrz. O. Czekajcie. Tylko to otworzę. Chwilka. O, tutaj ma taką korbkę. Ta korbka wchodzi w tutaj. Popatrzcie, tutaj. Siatka jest wyciągana, siatka jest trzy dni przed lęgiem wkładana. Czekajcie, no. Mam ją wyciągnę tylko. Kurczę. Nie idzie tej siatki złapać. O. Czekajcie, bo tutaj, tutaj jeszcze powinno być takie na wodę. Także widzimy się po cięciu. Widzimy się już po cięciu, ja już tutaj przyniosłem, to są takie pojemniki. O. I tutaj są takie rolki. Tutaj takie mają małe szpary. Tutaj daję jajko od przepiórek. Tutaj te, gdzie są większe, idzie od kury. Tutaj też idzie od kury. Znać. Tutaj jest taki niebieski kabel grzewczy. E, tutaj jest taka korbka, którą korbkę się wkłada tutaj, w tą szparę. I to bardzo powoli się kręci ciągle. To tak wygląda. W tym inkubatorze wyinkubowałem te sześć małych przepiórek. Sześć małych przepiórek i tą kurę zieloną nóżkę. Przepiórek by było jedenaście albo i dwanaście, ale niestety niestety się potopiły tutaj, bo się wylęgły cztery dni przed lęgiem się wylęgły. Nie, nie cztery. Przepraszam, trzy dni. Ja akurat przychodzę po, po szkole, przychodzę i trzy tutaj były, co przeżyły. Sześć było, co przeżyło. I tamte były tam potopione się w tej wodzie, potopiły. Ja akurat wtedy, w ten dzień chciałem dawać tą, tą siatkę tutaj, tą pod spód i to wyciągać. Ale trudno. To tak wygląda. Mam tutaj taki term- termometr. O. I termometr tutaj tak zawsze gdzieś położę. O, to ten tutaj tak. Teraz mam taki termometr, ale nie wiem, czy on będzie dobry. Albo go będę miał tak zawieszone po prostu. Ale pierwszo taki miałem i on tutaj się lepiej trzymie. On nie wpada do tej grofy, ale jeszcze zobaczę. Taki do mierzenia wilgotności mam, ale on się zepsuł niestety. Będę musiał kupić taki coś podobnego nowy. To tak wygląda.
No i to mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze i do następnego odcinka. Cześć.